W poprzednim odcinku Mikołaj powiedział, że gdzieś na południu powinna znajdować się wioska tych osób, które są odpowiedzialne za zniszczenie tych paru wiosek. Znalazłem, to jest jakaś baszta czy coś takiego. Wchodzimy do Netheru. Forteca zlokalizowana. Warp Forest mamy. Witamy w Strongholdzie. I let's go! Pozostaje pokonać nam smoczka. Panie smoczku, zostajesz pokonany. I elytra. Jesteśmy gotowi, aby udać się do Mikołaja. Drogi Mikołaju, uzbroiłem się i jestem gotowy, aby wyruszyć na południe.
Dobrze, tak więc udaj się na południe i pokonaj tych złodziei.
Dobra, więc wszystko już wiemy, a więc możemy sobie lecieć z powrotem na dół i możemy udać się z powrotem do wioseczki, aby przygotować się jeszcze bardziej i udać się właśnie tam na wschód, do tej wioski pillagerów, aby ich zniszczyć. Dokładnie tak. Dobra, więc póki co zajmiemy się zrobieniem villager breedera, abyśmy mogli sobie ogarnąć w najbliższym czasie jakiś trading hall. I myślę, że trading hall sobie połączymy z domem, a nasz dom powstanie gdzieś oto w tym miejscu. Obok właśnie gdzieś tutaj i gdzieś też tutaj powstanie właśnie trading hall. Więc w pierwszej kolejności zabierzemy się za villager breeder. Dobra, kolejny dzionek równa się prezenciki. Dobra, ale w tych prezentach nie ma nic ciekawego. Przydałoby się tym villagerom tutaj dać łóżka, aby nasi villagerowie mieli się jak rozmnażać, bo tam potrzebujemy jeszcze jednego villagera, bo potrzebujemy dwóch do villager breedera. Dobra, weźmiemy sobie stąd dwa łóżeczka. Dobra, może im te ziemniaki starczą. Dobra, więc tak, co my będziemy potrzebować do villager breedera? Dobra, zrobimy sobie shulker boxy. Dobra, i potrzebujemy stack i 23 building bloków. Zrobimy sobie to z deep slate'u. Dobra, stack 23, 49 marcheweczek, 49 marchewek. Dobra, zrespimy sobie tu owieczki. Dobra, 3 łóżka, 3 trapdory, 3 wiadra. Dobra, potrzebujemy szkło, więc niech się przepala. 2 powered raile i 2 tetory, 2 kompostery, 1 redstone torch, trochę torczy, to w sumie mamy je przy sobie. Dobra, jeden dispenser, minecart i jeden guzik i 2 szkła. Okej, mamy dwa jaja villagerów z tego. Dobra, i dwóch villagerów. Dobra, tu zrobimy villager breeder w tym miejscu. Dobra, i teraz będziemy potrzebować jeszcze motyki. Dobra, więc tak to wygląda i teraz podnosimy to o jeden poziom w górę. I tutaj dajemy wodę i teraz sobie całą ziemię oramy. I teraz zasadzamy marcheweczki. Tu dajemy sobie łóżeczkę. Dobra, super. Dobra, raz, dwa. Dobra, tutaj redstone torch, deep slate, tutaj tory, do dispensera minecart, tutaj trapdoor, tutaj szkło i tutaj guzik. Dobra, i tutaj Woda. Tu jeszcze jakiś torch. Dobra, tutaj dajemy villagerów. Dobra. I teraz musimy ogarnąć im tylko 4 staki marchewek. Dobra, farmimy. Dobra. I proszę bardzo. Dobra, i oni się tu powinni rozmnażać. Dobra, więc teraz sobie ogarniemy farmę endermanów, abyśmy mogli się dokończyć enchantować. Potrzebujemy 8 staków liści i idziemy sobie zbierać liście. Dobra, to mamy. Dobra, potrzebujemy tyle building bloków, 3 slaby, 6 trapdoorów, 6 dywanów, 6 hopperów i 3 skrzynki, 64 drabinki, 1 tor, name tag, I love endermany. Dobra, przydadzą nam się jeszcze ender perły i woda, lawa. To co? Ty tam wracaj do Overworlda. Dobra, jeszcze lawa, wodę mamy, no i ender perły. Super, wszystko perfekto. Więc teraz to zabieramy i spadamy. Tylko jeszcze bym sobie wziął te 20 liści na wszelki wypadek. I więcej tych torów. O właśnie. Dobra, i możemy spadać sobie do endu. I do endu. Dobra, tu wylewamy lawę. Dobra, lawa się rozlała. Dobra, drabinki. Dobra, 128 bloków się teraz budujemy. Dobra, teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć na 3. Dobra, teraz coś takiego. I tu hoppery i skrzynki. No i straciłem skrzynkę. No i trudno. Dobra, teraz na górę. W sensie w górę się budujemy. I tu dajemy lawy, a tu dywany. I robimy tu oświetlenie, tylko że nie mam pochodni. To będzie problem. Muszę wrócić po pochodnie. Dobra, oświetlamy tu i endermany likwiduję. Dobra, teraz tutaj dajemy sobie 3 bloki i robimy platformę 3 na 12. Dobra, tu robimy coś takiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz platforma 6 na 7. I teraz po 5 bloków w każdą stronę. Dobra, na razie ja tu zostawię oświetlenie. Dobra, teraz sobie tutaj obudowywujemy to. Dobra, i teraz musimy pozyskać sobie blaze, nie blaze rody, tylko enderperły. Dobra, farma endermanów jest skończona i działa. Mamy problem, a mianowicie te oto ludki. No to mamy dość duży problem, bo teraz tych endermanów się nie będzie respić tyle, ile powinno. Dobra, generalnie musiałem tu postawić coś takiego, aby ta farma zaczęła działać. No niestety nie przewidziałem, że takie rzeczy mogą się wydarzyć, więc no Musimy to wykorzystać. Dobra, a my sobie polecimy po Enchanting Table i przyniesiemy sobie go tu i przy okazji zbierzemy sobie też liście. Widzę, że ten command block nawet działa tu na tej wyspie. <laughs> Ciekawie. Dobra, więc bierzemy sobie Enchanting Table. Generalnie wszystko sobie stąd zabierzemy. Dobra, mamy Silk Touch na siekierce, to mogę to po prostu zebrać. Dobra, tu jakieś prezenciki. Dobra, i stawiamy sobie Enchant. Dobra, super wszystko. Teraz jeszcze sobie musimy przynieść pozostałe rzeczy. Dokładnie tak. Czyli diamenty, lapis i tyle. Ja w sumie sobie to pozbieram, może coś z tego ulepię. Ja to co to? Blok ciasta. Ciekawie. Mogę to zjeść? Nie mogę. Dobra, więc bierzemy to, co tam jeszcze potrzebujemy. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze te książeczki, które tam się nam mogą przydać. Dobra, mamy tutaj wszystko, co tam potrzebne.
Dobra, i tak, teraz jeszcze sobie nałożymy Unbreaking na elytrę. Dobra, więc jako że jesteśmy gotowi, to możemy udać się na wschód i pokonać tamtych pillagerów. Tego tu ostatnio nie było.